Jak wyglądała Twoja sytuacja, zanim zaczęłaś współpracę z nami i co się zmieniło przez te 2 miesiące?
Jak zaczęłam współpracę z wami, to zarabiałam coś około 10-11 tysięcy miesięcznie. No i pracowałam naprawdę dużo. Miałam stawki takie, że za godzinę 100-130 zł max. No i po prostu to była moja granica, no bo godziny w dobie się skończyły i już nie było miejsca, gdzie zapisywać tych klientów. No i niestety ta granica tam 10-12 tysięcy to było dla mnie maks. I co się zmieniło teraz za 2 miesiące? To po 2 miesiącach współpracy z wami już mam dwóch trenerów. Pierwszy trener już ma wypełniony grafik, prawie na 100%. Drugi trener też już fajnie zaczął pracować. Na pierwszego trenera zeszło mi 1,5 miesiąca, żeby wypełnić mu grafik na 90%. No i mam nadzieję, że na drugiego trenera też tak mi zejdzie, nie? Udało mi się osiągnąć przychodu 47 tysięcy złotych i dochód czysty, to co zostało, to jest 25 tysięcy.
Super, w miesiąc. To jest w miesiąc, tak?
Tak, to jest miesiąc, to mówię to za październik.